Witam wszystkich podopiecznych. Dawno się nie widzieliśmy. Mam nadzieję, że ten wolny czas, tę przerwę od naszych zajęć wykorzystujecie na utrzymanie swojej formy fizycznej. Nie zaniedbujecie tego. Chciałbym dzisiaj zaproponować Wam ćwiczenia, trening, który możecie wykonać w warunkach domowych. Będzie to trening, który wzmocni Wasze nogi, sprawi, że poziom Waszej siły nie spadnie, a wręcz przeciwnie, będziecie mogli o niego dbać w trakcie nawet właśnie pobytu w domu, w warunkach domowych. Do jego, żeby go wykonać, wystarczy tak naprawdę zgrzewka wody lub jakiekolwiek inne obciążenie około dziesięć kilogramów. Spodnie dresowe. Jeśli nie macie gumy treningowej, mogą być spodnie dresowe lub nawet skakanka, dowolnie, byleby coś, co będzie można było wykorzystać jako opór zewnętrzny. I tyle. Przed rozpoczęciem pamiętajcie, żeby wykonać kilka ćwiczeń rozgrzewkowych, tak żeby Wasz organizm został przygotowany do podwyższonego tempa, do, do wysiłku. No i co, i tyle. Zapraszam do treningu. Przechodzimy do pierwszego ćwiczenia. Na wstępie zapomniałem Wam powiedzieć o dodatkowym sprzęcie, jaki potrzebujemy. Jest to piłka. Piłkę do nogi możecie mieć, możecie mieć piłkę do kosza dowolnie, natomiast tak samo jeśli nie macie piłki w domu, możecie wykorzystać poduszkę, e, butelkę po wodzie mineralnej, cokolwiek, co będzie nadawało się do ściskania. Będziemy ściskać kolanami, tak żeby to można było e, wykorzystać. Pierwsze ćwiczenie, o którym mówiliśmy. Kładziemy się na podłożu, wykonujemy, wykonujemy leżenie tyłem, e, piłkę umieszczamy między kolanami. Popatrzcie.
Wykonujecie to leżenie tyłem. Następnie podnosicie biodra do góry. Tworzycie tutaj linię prostą, tak żeby przypominała linię deski nawet. I przez czterdzieści sekund staracie się ściskać maksymalnie piłkę e, kolanami do środka. Próbujemy. Czas, start. Pamiętajcie o zachowaniu linii prostej. Jak najbardziej biodra do góry.
Ok. Bezpośrednio po tym ćwiczeniu zabieramy spodnie, które, o których wcześniej mówiliśmy. Będziemy wykorzystywać je do oporowania nóg. Zwróćcie uwagę, przekładam jedną, pod jedną nogą spodnie, pod drugą opieram się na ręce, drugą wykorzystuję do tego oporowania. I popatrzcie. Staram się podnieść kolana, troszkę zginam kolana w, tutaj, w, zginam nogi w kolanach i podnoszę nogę do góry, ręką ciągnąc do dołu. Takich powtórzeń wykonuję dwanaście. Starajcie się utrzymywać siłę tej ręki, tak żeby był to prawdziwy wysiłek dla nogi, żeby to nie było tylko lekkie oporowanie. Ok. Pamiętajcie, żeby teraz też zmienić nogę. I jedna i druga noga muszą pracować. Możecie się obrócić. Na drugiej nodze układacie opór, przekładacie ugięte kolana w stawach i podnosimy do góry. To była jedna seria. Takich serii możecie wykonać dwie lub trzy. Pomiędzy każdą serią zróbcie minutę przerwy. Czyli teraz jakbym wykonywał drugie powtórzenie całego tego ćwiczenia, robię minutę przerwy. Pamiętajcie e, o odpowiednim oporze dla tych nóg. To jest bardzo ważne. Natomiast przy pierwszej części pamiętajcie o odpowiednim nacisku ze strony kolan na piłkę. To są ważne rzeczy.
Drugim ćwiczeniem będą przysiady, a raczej przysiad. Będzie to dość nietypowy przysiad, bo będziecie go wykonywać przez czterdzieści sekund, a dodatkowo będziecie we wspięciu na palce. Jest to trudne. Jeśli Wam to sprawi zbyt dużą trudność, możecie wykonywać to ćwiczenie przez trzydzieści sekund. To też będzie dobry wynik. Następnie bezpośrednio po tym przytrzymaniu tych trzydziestu do czterdziestu sekund Waszym zadaniem jest wykonać tak jakby dwanaście półprzysiadów. Krótki ruch, góra, dół, pracują tylko kolana, samymi kolanami. Wszystko to ma na celu e, wzmocnienie Waszych mięśni e, ud oraz łydek. Spróbujemy pokazać. Proszę. Czas. Start. Ręce możecie dać sobie przed siebie, żeby utrzymać równowagę. Pa-, e, pięty podnoście do góry. Stoimy na samych palcach. Biodra wypchnięte do tyłu. I utrzymujemy się przez czterdzieści sekund. I z tej pozycji przechodzimy od razu do pompowania. Proszę. dwanaście razy. To jest jedna seria. Teraz minuta przerwy i potem wy-, możecie wykonać kolejne serie. Możecie wykonać trzy lub nawet cztery takie serie. Kolejnym ćwiczeniem będzie wykrok na palce. Będzie to zbliżone ćwiczenie do poprzedniego. E, z pozycji wyprostowanej będziecie robić wykrok do przodu na jedną nogę. Tyle, że nie na całą stopę, ale na same palce. E, takie, taką pozycję musicie utrzymać przez piętnaście sekund. Po tych piętnastu sekundach należy wykonać to, co wcześniej, takie pompowanie góra-dół, e, poprzez ruch praktycznie w samym stawie kolanowym. Spróbujmy. I piętnaście sekund trzymamy to.
I teraz pompujemy. Góra, dół. Od razu druga noga. piętnaście sekund utrzymujemy. Też pięta do góry na samych palcach. I po piętnastu sekundach wykonujemy znowu pompowanie. Góra, dół. Hop. dwanaście powtórzeń. Tego ćwiczenia też wykonujemy dwie serie. Pomiędzy seriami minuta przerwy. Czwartym ćwiczeniem będzie przysiad bułgarski. Przysiad bułgarski polega na tym, że wykonujemy wykrok, tak jak poprzednio, ale dodatkowym utrudnieniem jest to, że noga, która jest z tyłu, jest zawieszona. Eee, też będzie trwało to piętnaście sekund eee, i potem, tak jak w poprzednich wszystkich ćwiczeniach, wykonujemy pompowanie. Spróbujmy wykonać. Czas, start. I pompujemy dwanaście razy. Następnie przechodzimy do drugiej nogi. Też utrzymujemy piętnaście sekund. I też pompujemy. To ćwiczenie wykonujecie też dwukrotnie. Pamiętajcie o przerwie pomiędzy każdą serią. Uważajcie też na ustabilizowanie sylwetki. Może Was troszeczkę przechylić do prawą lub lewą stronę, ale to też jest potrzebne, żeby mieć bardziej, żeby mieć mocniejsze stawy kolanowe, dzięki czemu unikniecie kontuzji.
Innym ćwiczeniem z geograficzną nazwą jest rumuński martwy ciąg. Jest to ćwiczenie, które kształtuje Wasze tylnie części nóg, a delikatnie też dolne partie Waszych pleców. Do tego ćwiczenia wykorzystamy zgrzewkę wody, o którym, o której mówiliśmy na początku. Wykonacie podstawę prostą ze zgrzewką w ręku i wykonacie skłon do przodu i utrzymacie to napięcie przez trzydzieści sekund. Starajcie się mieć plecy proste i nogi mogą być lekko ugięte. Po trzydziestu sekundach wykonujecie tradycyjne pompowanie. Też krótki ruch góra-dół, tak żeby jeszcze bardziej popracowały nasze mięśnie. Spróbujmy to pokazać. W lekkim rozkroku, opad tułowia, proste plecy staramy się mieć i utrzymujemy przez trzydzieści sekund. Czas, start. Nogi można lekko ugiąć. Najważniejsze, żeby były plecy proste. Tylnie partie nóg mają pracować. Jeszcze chwilę. trzydzieści sekund, pamiętajcie. Uwaga i pompujemy. Raz, dwa, trzy, cztery i dwanaście. Tego ćwiczenia możecie wykonać trzy serie, dwanaście powtórzeń pompowania. Pamiętajcie o minutowej przerwie. Ostatnim ćwiczeniem będą wspięcia na palce. Jego cel, celem tego ćwiczenia jest wzmocnienie waszych łydek, czyli zwiększenie siły waszego stawu też skokowego. Poprzez to możecie wykonywać dłuższe skoki, będziecie też szybsi. Także jest warte e, wzmacnianie tych partii mięśniowych. Tak jak mówię, łydek, czyli to, co się znajduje pod waszymi e, kolanami z tyłu e, nogi. Na czym będzie polegało? Znowu wykorzystamy e, zgrzewkę z wodą mineralną. Po prostu chwycimy zgrzewkę i wespniemy się na palce i utrzymamy to, tą pozycję przez czterdzieści sekund. W tym czasie napinają się nasze mięśnie e, łydek e, i utrzymujemy tą pozycję. Po e, tym czasie wykonujemy kolejną e, serię pompowania. Wykonujemy dwanaście powtórzeń, trzymając cały czas zgrzewkę wody w ręce. Spróbujmy to wykonać.
Uwaga, czas, start. Wspinamy się na palce, staramy się jak najwyżej utrzymać i przez czterdzieści sekund utrzymujemy tą pozycję. Też staramy się ustabilizować sylwetkę, bo będzie nas troszeczkę e, rzucało, jak to się mówi kolokwialnie, na prawo, na lewo. E, staramy się to wszystko utrzymać. Jeszcze chwilę, wytrzymajcie. Uwaga i pompujemy. Uwaga, jedziemy. dwanaście razy. Raz.
Myślę, że poczuliście, jak piecze delikatnie z tyłu w łydkach. To znaczy, że mięśnie pracują dosyć mocno. Jeśli czterdzieści sekund byłoby dla Was za dużo, możecie to zmniejszyć do trzydziestu sekund lub też możecie wykonywać to ćwiczenie bez zgrzewki wody, tak żeby po prostu, żebyście dali radę wysiłek wykonać dłuższy niż trzydzieści sekund. Pamiętajcie o pompowaniu. Schodzimy płynnym ruchem góra-dół. dwanaście powtórzeń. To by było na tyle co do tych wszystkich ćwiczeń. Mam nadzieję, że um, poczuliście to w mięśniach, rozruszaliście troszeczkę swoje nogi. E, jeśli chcieli, jeśli by się Wam to spodobało, możecie to ćwiczenie powtarzać co dwa, co trzy dni. Nie wolno tych ćwiczeń robić codziennie. Z tego względu, że e, będą Wasze mięśnie zmęczone, one też potrzebują regeneracji. E, możecie je wykonywać w odstępach co najmniej dwudniowych. E, jeśli poczujecie, że coraz e, lepiej Wam z nimi idzie, możecie zwiększyć ilość serii lub też e, czas, e, w którym wytrzymujecie na przykład napięcie. E, pamiętajcie też, że po takim wykonaniu ćwiczeń, po takim treningu warto też się porozciągać. To ograniczy Wasze urazy co do jutrzejszego dnia, nie będą Was mięśnie bolały, nie powiecie, że macie zakwasy, więc warto, e, warto się porozciągać, dosłownie przeznaczyć na to pięć minut, e, a będzie dużo lepiej jutro. E, dzięki za uwagę, mam nadzieję, że, że będziecie dbać o swoją kondycję i już niedługo się spotkamy. Liczę, że jakieś następne filmiki też Wam wrzucę. Będziemy ćwiczyć różne rzeczy, zarówno nogi, ręce, z piłką lub bez. Mam nadzieję, że uatrakcyjnimy sobie ten, ten czas. Do zobaczenia już wkrótce.